Wielkie osiągnięcia i sukcesy lotnictwa polskiego są powszechnie znane. Mniej dokładnie znamy straty, jakie wskutek wypadków ponosi lotnictwo sportowe. W przedstawionym filmie chcemy pokazać obraz skutków tych wypadków na przestrzeni ostatnich siedmiu lat. Film jest całkowicie autentyczny, oparty na aktach, badaniach i opisach wypadków, których w większości można było uniknąć. Ponad siedemdziesiąt procent wszystkich wypadków samolotowych i szybowcowych zostało spowodowanych przez personel latający. Bezpieczeństwo latania zależy przede wszystkim od poziomu wyszkolenia personelu latającego i technicznego oraz dyscypliny i organizacji pracy. Przyczynami wypadków lotniczych są niewłaściwa organizacja pracy, błędy techniki pilotażu, naruszanie przepisów, niski poziom moralno-polityczny i brak poczucia odpowiedzialności, brawura i lekkomyślność, błędy metodyki szkolenia, brak przygotowania naziemnego i tolerancja przekroczeń. Zbyt dużo wypadków powodują loty na małej wysokości i sławne odwiedziny domu rodzinnego. W ciągu siedmiu lat suma uszkodzeń osiągnęła równowartość stu sześćdziesięciu siedmiu szybowców i sześćdziesięciu samolotów. Stanowi to niebagatelną kwotę kilkudziesięciu milionów złotych. A straty w ludziach? Najwyższy czas wyciągnąć z tego wnioski. Państwo nasze przeznacza olbrzymie środki na działalność lotnictwa sportowego, których nie wolno nam marnować. Na każdym typie samolotu i szybowca można latać bezpiecznie. Trzeba tylko umieć na nim latać. Trzeba latać tak, jak nakazują przepisy i instrukcje oraz uczyć tego innych. Od nas samych zależy, czy będziemy latać prawidłowo. Od nas inspektorów, kierownictwa jednostek, pilotów, mechaników i instruktorów. Od wszystkich pracowników i członków aeroklubów. Analiza wypadków lotniczych i obserwacja pracy jednostek wykazuje, że niektórzy pracownicy zamiast rzetelnie pracować, zabawiają się w lotnictwo. Niech przedstawiony film poruszy ich sumienie i ambicje. Niech obudzi zdrowy rozsądek.
Po lotach byle jak zabezpieczone samoloty, byle prędzej do domu. Przecież ładna pogoda do rana się nie zmieni. Tymczasem w nocy wichura, a rano trzy samoloty zniszczone. Lenistwo drogo kosztuje. Oto skutki złego obliczenia do lądowania i niewłaściwego podziału uwagi. Tym razem tylko samolot zniszczony. X dwa. Takiemu mistrzowi żaden chłopiec nie pożyczy nawet hulajnogi. I na zawodach przeciągnięcie samolotu w zakręcie na małej wysokości kończy się katastrofą. Odwiedziny nad rodzinnym domem kończą się zwykle śmiercią załogi i zniszczeniem samolotu. Posłuchajmy, co mówią świadkowie wypadku.
Smarowałem dach smołą, gdy przyleciał samolot. Zaczął krążyć, nawet leciał do góry kołami nad swoim domem. Później zakręcił i szedł w dół, obracając się. Tak uderzył o ziemię.
Mówi siostra pilota.
Brat przylatywał nad dom od czasu do czasu, najczęściej na samolocie Junak trzy, gdy i kartkę z pozdrowieniami oraz wiadomością, dokąd leci. Można było rozpoznać jego w samolocie.
Zginął. Już nigdzie nie poleci i nikogo nie odwiedzi. Ten samolot był oblatywany dla nadania klasy. Z pętli z położenia plecowego nie dał się wyprowadzić. Pękł kadłub. Pilot, ratując się, wyskoczył na spadochronie. Podjął słuszną decyzję. W innym przypadku załoga nie zabrała spadochronów i zginęła.
Przymusowe lądowanie w wyniku uszkodzonych świec i przeciągnięcie w zakręcie oto przyczyny tej katastrofy. Pasażerka zginęła. Pilot ciężko ranny. Samolot zniszczony. Przeciągnięty samolot po starcie i zakręt do lotniska. Załoga ciężko ranna, samolot zniszczony. Zakręt do lotniska zamiast lądowania na wprost, gdy silnik przerwał podczas startu, doprowadził do przeciągnięcia samolotu, który zwalił się i spalił wraz z załogą. Tylko dwa samoloty latały w nocy po kręgu i zderzyły się na czwartym zakręcie. Przyczyna: niedostateczna obserwacja przestrzeni powietrznej. Załoga jednego samolotu zginęła na miejscu, pilot drugiego ciężko ranny. Organizacja lotów nie stała na należytym poziomie. Zrezygnowano ze służby startowej. Nie prowadzono stałej obserwacji samolotów w powietrzu. Zawiodły środki sygnalizacji i łączności startu z załogami. Największą ilość wypadków szybowcowych powoduje oddalanie się od lotniska młodych pilotów, późna decyzja wyboru przygodnego terenu do lądowania, wykonywanie startów na niesprawdzonych linach holowniczych i wyciągarkowych, błędy metodyki szkolenia i błędy pilotażowe. Ta jaskółka, którą pilot opuścił ze spadochronem, spadła na dom, zatrzymując się w pokoju. W ostatnim roku czterech pilotów ratowało swoje życie, skacząc przymusowo na spadochronie z szybowców. Zasadnicze przyczyny katastrof szybowcowych to przeciągnięcia i nieopanowanie sytuacji korkociągowych, nieprzestrzeganie higieny lotniczej, a przede wszystkim loty w dni upalne bez nakrycia głowy i zatajanie złego samopoczucia. Ciężkim wypadkom lotniczym i katastrofom towarzyszy zwykle atmosfera tolerancyjności i zła organizacja pracy w jednostce.
Ojciec jednego z zabitych pilotów tak zeznał przed komisją.
Syn przylatywał nad dom zwykle z drugą osobą. Przechylił samolot i rozpoznawałem go w drugiej kabinie. Wychodziłem przed dom i ręką dawałem znaki, żeby sobie leciał do lotniska. Bałem się, że to, co wykonuję, jest niebezpieczne.
Wyciąg z opinii służbowej. Jako pilot wykazywał tendencję do naruszania przepisów. Jako instruktor sumienny i zdyscyplinowany. Kto to rozszyfruje? No tak, naruszał przepisy, ale że był kolegą, więc patrzono na to przez palce. W ciągu ostatnich siedmiu lat w wyniku wypadków zniszczono sześćdziesiąt samolotów. sto sześćdziesiąt siedem szybowców. Stanowi to milionowe straty. Czy jesteśmy aż tak bogaci? A może w tych stratach kryje się tajemnica braku pieniędzy na radiostacje pokładowe? W pięćdziesiątym siódmym roku zginęło czterech pilotów samolotowych, czterech szybowcowych, jeden skoczek spadochronowy. W ostatnich siedmiu latach zginęło w lotnictwie sportowym w wypadkach samolotowych trzydzieści pięć osób, w wypadkach szybowcowych dwadzieścia cztery osoby i w wypadkach spadochronowych jedenaście osób. Byli młodzi, zdolni i zamiłowani w lataniu. Dobrzy koledzy i współpracownicy. Spotykaliśmy ich do niedawna na lotniskach, imprezach lotniczych, odprawach i obozach. Razem z nami marzyli o tym, by latać jak najdłużej, na coraz lepszym sprzęcie i coraz lepiej. Wcale nie chcieli zginąć. Ten smutny koniec ich kariery lotniczej pozostawił olbrzymie doświadczenie, którego nam nie wolno zmarnować.
Przypomnijmy sobie, jak wyglądali, gdy byli między nami. Skoczkowie, piloci, instruktorzy.
Odszedł od nas doskonały pilot i instruktor, zasłużony działacz lotnictwa sportowego. Gorąco umiłował lotnictwo, któremu poświęcił cały swój wysiłek, wszystkie umiejętności, a w końcu życie. Był dobrym i ofiarnym kolegą, człowiekiem, który zdobył sobie uznanie przełożonych i miłość uczniów. Zginął śmiercią lotnika. Cześć jego pamięci.
Odeszli, lecz zostawili po sobie wspomnienia i przestrogę. Szanujcie przepisy lotnicze. Przestrzegajcie dyscyplinę lotniczą. Latajcie bezpiecznie. Tylko od nas zależy, czy będziemy latać bezpiecznie. Tylko od nas zależy, czy szkoleni uczniowie i piloci opanują mistrzowsko sprzęt lotniczy. Takie latanie jest naszym celem, jest marzeniem każdego pilota. Rokrocznie wylatujemy dziesiątki tysięcy godzin na szybowcach i samolotach, szkoląc tysiące młodzieży w sportach lotniczych. Tak duże nasilenie ruchu lotniczego, przestrzegania przepisów i żelaznej dyscypliny. Tylko w oparciu o takie zasady, jak i wysoki poziom moralny oraz poczucie odpowiedzialności za wychowanie młodzieży, powinno rozwijać się lotnictwo sportowe w Polsce.
Organizacja nasza otrzymuje poważne środki finansowe na swoją działalność. Liczny aktyw lotniczy przy poparciu szerokich rzesz społeczeństwa dają olbrzymi wkład pracy na rzecz lotnictwa. Obowiązkiem każdego z nas jest troska, aby środki te były właściwie wykorzystane, by lotnictwo sportowe Polski Ludowej stanowiło jedno z ważnych ogniw budownictwa socjalizmu w naszym kraju.